Witam, witam wszystkich. Halo. Mam nadzieję, że się to nagrywa. W każdym razie, co zauważyłem, to codziennie jak zaczynam nagrywanie, albo do tej pory zaczynam coś tam mówić, a dopiero po jakimś czasie zaczyna to nagrywać. W każdym razie relacja z produkcji fotowoltaiki. Wchodzimy w naszą aplikację, moją aplikację, którą mam na telefonie i co tutaj widzimy? Bateria naładowana w 82%. Także ładnie. A co ciekawego, widziałem, że dzisiaj była naładowana aż w 84%. O którejś tam godzinie, nie pamiętam dokładnie o której. No ale cóż, baterii volta, czyli wolty 53,30 V, napięcie takie mamy i tak jak widzicie w 82% zużycie takie jak zawsze, około 100 watów zużycie całkowite. No ale przejdźmy do ciekawego wykresu. W każdym razie, dobra, przechodzimy do wykresu i na wykresie widzimy, że trzeba wyłączyć sieć. Tak jak ktoś tam podpowiedział, także wyłączam sieć, żeby tej jednej linii nie było, żeby jej nie pokazywało. Produkcja energii zaczęła się od godziny, tutaj fajnie to teraz akurat widać, ale od godziny 7, a jeszcze wcześniej chyba. Tutaj, tu jest jakaś kreseczka, wam powiem szczerze. 30, kurde, tu jeszcze szybciej. Ale szybko się dzisiaj zaczęła energia. Nie, tu jest obciążenie, produkcja energii 0, 0, o, 1 W. Dawało już o 7:06. Także dzisiaj pogoda była bardzo ładna. O 7:06 dawało 1 W. O 7:16 5 watów. Później trochę 7 watów. I tak sobie powoli to rosło. O 7:46 23 waty. I później ciach, słońce. Nie no, w sumie nie mogło być słońca o takiej godzinie jeszcze. Chociaż może i było. Ale 23 waty o 7:46. W lato to na pewno będzie lepiej. O 7:56 74 waty. Ciach 131 watów o 8 godzinie. O 8:25 185. Lecimy dalej.
Dobrze, nie będę tak co chwilę skakać, tylko zobaczmy sobie o 9 godzinie 400 watów aż dawało o 9 godzinie. Dawało 400 watów i później boom. Słońce podejrzewam, że wyszło, było już prawie że naprzeciw paneli i był dosyć duży skok. Czyli godzina 10, 2,7 kW. Ładnie, ładna produkcja. Bateria 1,9, czyli wszystko pompowane w baterię. I tak do godziny pach, pach, pach 10:55. 10:55, później już zaczęło spadać. Ale to pewnie tylko i dlatego, że bateria już była przepraszam, naładowana. Podejrzewam, że była naładowana. Doładowywało, tylko tam baterię nic dzisiaj nie włączałem. Bo co ciekawe, bateria rano miała tylko 60 coś tam procent, ponieważ wczoraj w nocy uruchomiłem sobie jeszcze boiler o którejś tam godzinie, ale zobaczymy to. W każdym razie produkcja o godzinie 12 400 watów i to dlatego już taka mała produkcja, ponieważ bateria była naładowana. Jestem pewien na 99%, także powolna produkcja już ciach, ciach, ciach. Powoli to wszystko było i skończyła się produkcja o godzinie 16. Nie, szybciej troszeczkę, musiała się skończyć. 16, nie wiem, dobrze mówię, o 16 godzinie się skończyła produkcja. Także już nie było nic produkowane, słońce zaszło, skończył się dzień. I tak to wygląda. Dobra, przejdźmy na procentowe. Jak to procent? A nie, przejdźmy jeszcze sobie do wczoraj. Wczoraj i tak to, o czym mówiłem wczoraj o godzinie. Rozwijmy to troszeczkę za mocno. Och, ciężko tak tutaj na telefonie. O godzinie, kliknijmy tutaj. O godzinie 20. Nie. No, załóżmy. Pomiędzy godziną 20 a 20. To już 0 jest. 21:24, czyli jakieś półtorej godziny obciążenia baterii. 1,1 kW. Włączyłem sobie boiler, włączyłem nagrzewanie wody o takiej godzinie. Także takie było zużycie baterii, znaczy obciążenie w sumie baterii, zużycie to jeszcze nie wiem jakie było. No wiadomo jakie było. W sumie 1 kW zużywało mi ten boiler i pracowało to przez, tak jak mówię, półtorej godziny jakieś. Przez półtorej godziny dogrzewała się woda. Trochę bez sensu, ale to takie moje testowanie. Jakby nie patrzeć, sieć mogę wyłączyć. No i co? No i mówię, przez półtorej godziny. Nie, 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 to jeszcze nie, jeszcze nie. Musimy wyjść stąd szybko. O kurde, co ja robię? To nie to. Dobra, mniejsza z tym. W każdym razie nie chciałem jeszcze tego pokazywać, bo to pokażę później. Zobaczmy procentowe naładowanie baterii. I także jak widzicie, o godzinie 6 było, nie, to była 7:41, 63% i to chyba było najniższy stan baterii na dzisiaj. O tej 7 coś tam, czyli te 63% tylko naładowania baterii. Zobaczmy wczoraj, przejdźmy do wczoraj i o 12 godzinie było 68. Trochę dziwne. Trochę dziwne, bo o 20, o tej 20, a widzicie, czyli o tej godzinie, jak zacząłem ten pobór, widzicie, tutaj było 20% o 20, nie, 80% o 20:06 i jak skończyło się grzanie o 21:30 się skończyło, trafmy tutaj, skończyło się grzanie o 21:40, czyli pokrywa się to z tamtym wykresem i naładowanie baterii 69, czyli pobrało ile? Z 80, przepraszam, przejdźmy tutaj, z 82%, z 81% pobrało na te 69. 69, czyli to jest 12% pobrało nagrzanie tego bojlera, dogrzanie. Także tak to wygląda. Dobra, wracamy do wykresu. Czy przyjdziemy jeszcze tutaj? Zobaczmy, jaka temperatura inwertera, 13 stopni. Muszę jakoś to ogarnąć, żeby widzieć jeszcze temperaturę baterii. Dobra, przechodzimy do wykresu z powrotem. Przechodzimy do wykresu i co my tutaj widzimy? Nie, to ten wykres i zobaczmy, jaka była produkcja. Produkcja na dzisiaj, ładna. Produkcja na dzisiaj, wczoraj było 2,6 kWh, a dzisiaj 4,5 kWh, czyli tak samo jak ostatnio. Patrzcie, prawie normalnie, identycznie. To samo co 21. Tutaj było 4,554, a dzisiaj 4,565, czyli troszeczkę więcej wyprodukowało tej energii. Ale mówię, jakby było uruchomione coś tam jeszcze dodatkowo i zmienia to na pewno, bo wody nie mogę włączyć, woda jest zamarznięta niestety. Chociaż Pomyślę, ale włączę jakiś piecyk, który tam pobiera 1 kW. Tak mi się wydaje, bo 2 kW on pobiera. W każdym razie muszę go też uruchomić, podłączyć do innego gniazdka, żeby jeszcze więcej spróbować wytworzyć tej energii. No dobra, także tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do subskrypcji oraz ewentualnego komentowania i takie tam inne. Dobra, cześć.